Co by się stało, gdybyście zobaczyły, że wasz partner scrolluje telefon, twój telefon?
Bym się zapytała, czego szuka w moim telefonie.
Czego szuka?
<laughs> Bym się zapytała.
Czy coś zgubił?
Co by, co by ozna...
No, co zgubiłeś?
Kiedy by się dla was zapaliła czerwona lampa?
Bym się po prostu zaraz to wyjaśniła taką sytuację. Bym z nim na ten temat porozmawiała, że <laughs> no, rzuciłabym uwagę.
To znaczy, ja myślę, że jeśli w czymś jesteśmy dogadani i na coś jesteśmy umówieni, to pewnie gdyby czegoś chciał poszukać, to by po prostu zapytał, czy mogę e, sprawdzić, czy mogę, szukam czegoś, czy mogę sprawdzić w twoim telefonie.
Sprawdzić twój telefon, no właśnie.
Słuchajcie, no zasada jest jedna. Jeżeli ktoś ukrywa przed, przed tobą telefon, czy jest to mój syn, czy jest to mój mąż, no to wiadomo, że coś jest w tym telefonie, że nie chce czegoś pokazać, coś nabroił, coś nakombinował i
Pod poduszką chowa, tak. Od razu, bo to się wie.
A może nie chciał pokazać, bo ktoś napisał z kolegów coś, o czym nie chciałaś wiedzieć?
coś tam jest.
Nie pomyślałabyś o tym?
No ale no to nie pomyślałabym o tym,
No właśnie.
A sprawdzałabyś?
bo ja uważam, że na pewno by mnie to korciło, żeby to sprawdzić yy, i chciałabym na pewno wiedzieć, co się dzieje. Nie wiem, czy bym sprawdziła, nie miałam takiej sytuacji, natomiast na pewno bym chciała wiedzieć, co się dzieje i na pewno bym,
Ja porozmawiałabym od razu, rozmowa, od razu rozmowa, wszystko
Ja myślę, że to jest też
na pewno bym ten
rozmowa.
kwestia, to jest też kwestia tego,
temat nagięła, że chcę wiedzieć, co się dzieje, że się ukrywa z
Sprawdzić bym nie sprawdziła,
jaka to jest
telefonem.
ale bym porozmawiała.
Tak.
sytuacja, jak długi czas to się, to się dzieje. To, to wszystko znowu jest kwestia rozmowy i tego, że jesteśmy tak, z drugim człowiekiem
Tak, rozmowa, tak. Rozmowa jest najważniejsza.
Ale poza tym, słuchajcie, jesteśmy kobietami, no to chyba wiemy, jak facet coś tam kombinuje, no to sorry, ale to widać od razu.
i jak się zachować.
Więc myślę, że trzeba to wyjaśniać od razu.
Nie, to się czuje, jeżeli jest się ze sobą długoletni w związku, znacie się po prostu jak łyse konie, to wszystko widać po prostu, widać jak
Znacie się tak.
Czy długoletni, czy niedługoletni, jak chodzi z telefonem spać do
na dłoni. No tak, tak.
Albo do toalety wychodzi nagle z
toalety i wszędzie, no to hello,
Tak.
telefonem, to tak. No to to są takie sytuacje, gdzie mogą zasiać e, ziarno niepewności.
to jest właśnie ten zapalnik.
Tak, tak.
To to mamy już wyjaśnione. Wracam cały czas do własnej przestrzeni. Wy jesteście dwadzieścia cztery godziny razem non-stop.
Tak, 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 tak.
Wow. Ale są sytuacje z życia, które są tylko twoje. Bardzo delikatne, bardzo osobiste, bardzo intymne. Czasami jest tak, że nie chcemy ich nikomu powierzać. Dlaczego mamy o tym mówić mężowi?
Ja myślę, że te właśnie wszystkie doświadczenia, które mamy właśnie w swoim, zbieramy w swoim życiu, one nas kształtują. Jeżeli ja, nie wiem, mój charakter, moja osobowość jest ukształtowana i mój mąż mnie poznaje i nie wie, jaka jest przyczyna moich też złych zachowań, tak? Mojej agresji, mojej wściekłości, moich jakichś nawyków. Jeżeli on nie wie, jaka jest tego przyczyna, no to wtedy właśnie to się gdzieś tam gromadzi i to w pewnym momencie się burzy. Jeżeli on wie, jaka jest przyczyna mojego zachowania, to łatwiej jest zbudować tą relację.
To prawda.